Wojny w telewizji dawno już spowszedniały. Spokojnie jemy kolację, patrząc, jak od wybuchów bomb ludzie giną gdzieś daleko stąd. Jednak tego wieczoru wszystko było inaczej. Ludzie ginęli nie na froncie, ale na boisku. Nie od bomb, ale od butów kibiców. Nie gdzieś daleko, ale w centrum Europy. Na naszych oczach. Nie wszystkie telewizje przerwały transmisję ze stadionu Heysel, kiedy na trybunach rozpętała się wojna. Juventus Turyn ze Zbigniewem Bońkiem w składzie szykował się do walki z Liverpoolem w finale Pucharu Europy. Na ten mecz czekali wszyscy kibice na Starym Kontynencie. Mecz zorganizowano w Brukseli. Do miasta przyjechało sześćdziesiąt tysięcy obcokrajowców. Tych najbardziej fanatycznych kibiców organizatorzy spotkania umieścili w sąsiednich sektorach. Dzieliła ich tylko metalowa siatka. Na pół godziny przed pierwszym gwizdkiem sędziego angielscy kibice zaatakowali włoskich. Rzucili się na nich z nożami, prętami i kamieniami. Włosi nie mieli dokąd uciekać. Wybuchła panika. Pod naporem setek osób runął wysoki kamienny mur. Pod gruzami lub w wyniku stratowania zginęło trzydzieści dziewięć osób, a ponad czterysta zostało rannych. Gdy zamieszki ucichły, piłkarze ze spuszczonymi głowami wyszli na boisko. Po tragedii na Heysel angielski parlament zwołał specjalne posiedzenie. Angielskie zespoły wykluczono z rozgrywek europejskich na pięć lat, a Liverpool, jeden z najbogatszych i najsłynniejszych klubów świata, na lat dziesięć. Stadion Heysel został zamknięty, a po dziesięciu latach zburzony. Dziś na jego miejscu stoi większy i dużo nowocześniejszy obiekt imienia króla Baudouina. Jedna rzecz wciąż jednak budzi wątpliwości. Czy ten mecz sprzed siedemnastu lat powinien zostać rozegrany? Czy po tym, co się stało, sędzia mógł rozpocząć grę?